W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Okres wielkanocny jest już w całej pełni. Dobiega czwarty tydzień tego wyjątkowego czasu, kiedy staramy się na nowo odczytać, przeżyć, umocnić i potwierdzić tajemnicę, jaką Bóg nam ofiarował w swoim życiu i poprzez swoje życie, ale w tym wyjątkowym darze miłości. Niech ta dzisiejsza Droga Światła będzie naszą refleksją razem z Chrystusem nad darem miłości Boga. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja pierwsza. Jezus powstaje z martwych. Wieczna miłość Boga ukazuje swoją moc, zwycięstwo nad śmiercią, nad tym, co dla człowieka było synonimem i znakiem przekleństwa, odrzucenia, nienawiści. Bóg kocha i jest wierny w tej miłości. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja druga. Apostołowie przybywają do pustego grobu. Przybywa Piotr i Jan. Jak sam Jan zaznacza i tytułuje się i określa w swojej Ewangelii uczeń, którego Jezus miłował. W jaki sposób Jan to przeżywał? Jak to odbierał? Co było bogactwem tej tajemnicy, którą ubrał w takie określenie, którego Jezus miłował? Czym była dla niego tajemnica pustego grobu, do którego przybył, do którego wszedł i w którym potwierdziła się tajemnica Boga, który miłuje. Niech to będzie i dla nas okazja, aby ten dar miłości Boga w nas został potwierdzony i przyjęty. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja trzecia. Zmartwychwstały Pan objawia się Marii Magdalenie.
Jakże nie dostrzec, jakże nie nazwać tego wydarzenia tajemnicą miłości. Tak bardzo umiłowała. Z taką miłością i troską trwała przy Jezusie na każdym etapie. I wtedy, kiedy na swój sposób obwieszczała Jego pogrzeb, i wtedy, kiedy umierał na krzyżu, i wtedy, kiedy chciała być blisko Jego grobu, a On objawił jej miłość i otoczył miłością i znakiem, środkiem, drogą. Tajemnicą tej miłości było Mario. Niech i w nas Bóg objawi swoją miłość, którą przyjmiemy i która nas wypełni. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja czwarta. Zmartwychwstały Pan ukazuje się uczniom na drodze do Emaus. W jaki sposób ta stacja komentuje miłość? Myśmy się spodziewali. To jest pierwszy komentarz. Nie tyle odczytaliśmy, co było wolą i jest tajemnicą Bożego dzieła, ale myśmy się spodziewali. To jest również i ten moment, kiedy Chrystus wyrzuca, że ich serca są zamknięte na to, co Boże, ale jednocześnie prowadzi ich i tą drogą, ale i tym wyjątkowym darem spotkania w Emaus. Miłość wyraża się, potrzebuje, rozwija i przynosi owoce w czasie wspólnej drogi, wspólnego życia, potwierdzenia gotowości do ofiary. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja piąta. Zmartwychwstały Pan objawia się uczniom przy łamaniu chleba. Łamanie chleba. Poznali Go.
I niesamowity znak, i niesamowity opis, co czyni w życiu człowieka i z człowiekiem miłość Boga, którą on dostrzega, przyjmuje, która go ogarnia. Wnosi jasność. Tyle potrafili wtedy zrozumieć. Wnosi radość. Wnosi umocnienie wspólnoty. I wnosi tę gorliwość serca, która sprawia, że nie zostali na miejscu, ale wrócili, aby głosić, aby dzielić się, aby cieszyć się razem z tymi, którzy również doświadczyli tej miłości. Idźmy tą drogą i niech Bóg objawi się w nas i przez nas. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja szósta. Zmartwychwstały Pan ukazuje się apostołom. Dobrze kojarzymy i znamy opis tego wydarzenia w Wieczerniku. Ale jakże on wyjątkowo rozpoczyna tę tajemnicę, którą potem opisuje święty Łukasz w Dziejach Apostolskich, mówiąc o pierwotnym Kościele, jak to trwali w jedności, jak to miłość ich jednoczyła, jak to wszystko, co było materialne, było wspólne, bo przede wszystkim była wspólnota ducha, a jej siłą była miłość Boga, przyjęta, umacniana, rozwijana. Niech to będzie również doświadczeniem naszej wspólnoty z innymi. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja siódma. Zmartwychwstały Pan przekazuje uczniom władzę odpuszczania grzechów. Tutaj już na tej drodze światła rozpoczyna się wyjątkowy moment. Oto Bóg wchodzący w życie człowieka, odkrywający przed nim swoją miłość, tę miłosierną, pokonującą grzech, słabość, odrzucenie, zawierza tę tajemnicę człowiekowi, aby był jej sługą, aby ją uobecniał.
Jakże ważne jest, abyśmy potrafili być wsparciem na drodze do nieba. Jakże ważne jest, abyśmy sami potrafili jak najpełniej przyjąć, przeżyć i rozwinąć w sobie ten dar, który płynie z odpuszczenia grzechów. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja ósma. Zmartwychwstały Pan umacnia wiarę Tomasza. Kiedy pytał albo kiedy stwierdzał, nie uwierzę, dopóki nie dotknę, czy to było znakiem odrzucenia miłości? Czy wręcz odwrotnie, było niesamowitym wołaniem i tęsknotą za miłością? Ja jej nie porzucę, ja z niej nie zrezygnuję, ja będę ją szukał, będę o nią walczył. Ja się nie poddam, aby przyjąć to, co jest darem miłości Boga. Ale z tego płynie i to kolejne zobowiązanie, aby ją uobecnić poprzez moje życie innym. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja dziewiąta. Zmartwychwstały Pan spotyka uczniów nad Jeziorem Galilejskim. Ile znaków miłości. Obecność Pana. Tajemnica wspólnoty zgromadzonych tam uczniów. Ich wierność i posłuszeństwo dla słowa i polecenia, jakie przekazały im niewiasty, aby poszli tam. Ostatecznie ich ufność w to, że warto zarzucić jeszcze raz sieci. Już nie mówiąc o cudzie obfitego połowu i tym wszystkim, co niesie w sobie wspomnienie, doświadczenie, umocnienie tajemnicy powołania, które dla wielu z nich właśnie się w taki sposób i w takich okolicznościach rozpoczęło nad jeziorem, również przez znak cudownego połowu. Ile jest takich znaków i darów dzisiaj wpisanych w moje życie? Obyśmy jak umiłowany uczeń potrafili w swoim sercu i duszy krzyknąć: to jest Pan, który kocha.
Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja 10. Zmartwychwstały Pan przekazuje władzę pasterską Piotrowi. Całe wydarzenie, całe spotkanie, cudowny dialog. Nie tylko poprzez słowa w pytaniach i odpowiedziach, ale przede wszystkim przez to, co było bogactwem tej jedności, kiedy Chrystus mówi, czy miłujesz, kiedy Piotr odpowiada, kocham. Niesie w sobie ten wielki dar Boga i Jego życia, który jest zaproszeniem do miłości, który wyraża się przez miłość, który sprawia, że człowiek w swoim sercu, w swojej duszy tak tęskni, aby miłość Boga go wypełniła, że zrobi wszystko, aby jego ludzka miłość była szczera, była ofiarna, naprawdę niosła dobro w każdej postaci. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja 11. Zmartwychwstały Pan daje uczniom nakaz misyjny. Idźcie i głoście Ewangelię, odpuszczenie grzechów. Idźcie i głoście, że Bóg kocha, że Bóg ofiaruje swoją przyjaźń, że Bóg pokonuje miłością ludzką słabość. Idźcie, bądźcie świadkami. Bądźmy i my świadkami tej tajemnicy. Co potrzeba? W jaki sposób ma się to wyrazić najpierw w nas? W jaki sposób Bóg dotrze do drugiego człowieka dzięki nam, kiedy będziemy potrafili uwierzyć i żyć jak przyjaciele Boga. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja 12. Zmartwychwstały Pan wstępuje do Ojca. Otwarte niebo.
I przypomina się ten moment chrztu Pana Jezusa w Jordanie, kiedy też było otwarte niebo, kiedy wyraziła się ta tajemnica jedności z Ojcem i tajemnica Jego miłości. To jest mój Syn umiłowany. Otwarte niebo to nie jest tylko piękne określenie. To jest zawsze to wyjątkowe przywołanie, doświadczenie i umocnienie tej wielkiej mocy Boga, która się wyraża we mnie i w Tobie, która może i powinna się wyrazić. Wtedy, kiedy otworzymy się na to, co jest łaską, uwierzę, będę chronił i troszczył się, aby być razem z Nim we wszystkim i całym. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja 13. Uczniowie z Maryją oczekują w wieczerniku na zesłanie Ducha Świętego. Tajemnica macierzyńskiej miłości. Prawie jak Betlejem. Zbliżała się pora rozwiązania. Tutaj w tym wymiarze duchowym, ale zbliżała się. Ile czułości, ile wierności, ile troski, ile opieki, ile wytrwałości w pokonaniu trudów i w tym wielkim zaufaniu, że warto wielbić Boga, bo okazuje swoją moc. Bądźmy ludźmi wrażliwości na to, co Boże. Tej troskliwości, której tak wyjątkowym znakiem jest każda mama. I tego wielkiego starania się, aby jak Józef, opiekun tych tajemnic, chronić to, co jest narodzeniem, znakiem i potwierdzeniem miłości Boga dla innych. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja 14. Zmartwychwstały Pan posyła uczniom obiecanego Ducha.
Święty Paweł zapisze w liście do Galatów, że jednym z owoców ducha jest miłość. Bo jak wypowiedzieć i wyrazić miłość Boga bez Niego? W jaki sposób to potwierdzić i zanieść innym bez Niego? Otrzymaliśmy Ducha, aby to On nas wypełniał, abyśmy z Nim to przeżywali, aby to On w nas i przez nas to dzieło dalej realizował. Miłość, która trwa na wieki. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Dopełnia się nasza modlitwa i nabożeństwo Drogi Światła, na której staraliśmy się odczytać, umocnić, przyjąć na nowo dar miłości Boga i zachęcić się, aby nasze życie było darem tej miłości dla innych. Chrystus przyszedł, aby objawić, że Bóg jest bogaty w miłość. Niech nasze życie będzie znakiem tego bogactwa i źródłem wszelkich darów, które On swoją miłością w nas rozwinie. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.